RODO nie ma ciężkich decyzji? Posłuchaj, bo jedna zostanie z Tobą na długo. Przygodę w ochronie danych możesz zacząć albo w jakimś lokalnym polskim oddziale, albo w centrali europejskiej, albo w dziale globalnym, a tam są zupełnie inne zasady. W RODO mówi się, że nie jest jednolite, ale mimo wszystko w całej Unii Europejskiej rozumie się większość rzeczy całkiem podobnie i wiesz, na co zwracać uwagę, i mało potrzebujesz pomocy osób z zewnątrz. Dział globalny to taki, który musi znać przepisy amerykańskie, europejskie, azjatyckie, arabskie. Tam już jest trochę więcej rzeczy, które trzeba mieć na uwadze. Podczas gdy w RODO najczęściej szukasz najbardziej rygorystycznego kraju i tworzysz od niego odstępstwa, to w działach globalnych szukasz najmniej rygorystycznego kraju i na tej podstawie tworzysz wspólne zasady dla wszystkich spółek z grupy. Bardzo ciężko jest pogodzić te dwa sposoby myślenia i dlatego bardzo ciężko jest też się później przebić i zmienić pracę z rynku lokalnego na rynek globalny i też w drugą stronę. Nie oszukujmy się, raczej junior na rynku globalnym będzie zawsze więcej zarabiał niż na rynku lokalnym, więc jeżeli masz wybór i możesz podjąć decyzję, to lepiej idź do rynku globalnego niż zamykać się tylko na Polskę. To co, który wybierzesz kierunek?